Dostał wszystko. Zasięgi od ciebie, corsy od Nitro na lolu, sprzęt, know-how, pomysły, widownię, kasę na start zirl. Strzel go w łeb jako starszy brat, bo to aż smutne.
Nie, ja uważam, że ludzie czasami sami sobie wytaczają drogę. Masz wybór, nie? Albo pójdziesz taką już udeptaną ścieżką, która jest wygodna i w której możesz się czuć bezpieczny, albo możesz być buntownikiem, który będzie szedł przez ciemny las, w którym chodzą wilki i jest szereg różnych niebezpieczeństw. I to już od ciebie zależy. Albo pójdziesz sobie tą drogą, którą ktoś ci wytorował, albo stwierdzisz, że ty wiesz lepiej i zrobisz to, co uważasz za słuszne. Kuba wybrał tę drugą opcję. Myślę, że się na tym spalił. Natomiast to jest jego życie i ja nie zamierzam mu już nigdy więcej ścieżki torować. Ja mu to już opowiedziałem. Mówię, stary, słuchaj, no rób co chcesz. Wiadomo, jak będziesz potrzebował potrzeby, będziesz potrzebował pomocy, żeby cię nakarmić na przykład, czy z tobą pogadać, czy nie wiem, czy będziesz chciał spędzić czas po prostu normalnie przy lodach, przy kolacji, to luz. Natomiast ja mam taką zasadę, jak ja się spotykam z Kubą i Kuba mi cokolwiek mówi o streamowaniu, czy o robieniu filmu jakiegoś, o czymkolwiek związanym z światem influencerskim, to mówię, Kuba, zamknij mordę. Mówię, masz dwie opcje. Albo ten temat zamykasz i możesz sobie do mamy zadzwonić i z mamą na ten temat porozmawiać, albo ja wstaję, stąd wychodzę. Nie będę z tobą rozmawiał na te tematy. I tyle. Bo po prostu wychodzę z założenia, że już był czas na to, żeby o tym rozmawiać i były rozmowy. Poza tym to nie jest tak, że ja się obraziłem, tylko że w momencie, w którym, nie wiem, na przykład chłopaki przestali z nim filmy nagrywać, nie? Przestali z nim filmy nagrywać i on do mnie przyszedł i mówi: Rafał, kurde, to ja teraz muszę się zmotywować, muszę filmy robić, muszę live'y zacząć w końcu robić, bo przestałem robić przez 8 miesięcy. Muszę udowodnić, że sam sobie poradzę. Mówię, tak Kuba, słuchaj, to jest ten ostatni dzwonek. Teraz musisz dać z siebie wszystko, żeby nie utonąć, bo ty zostałeś sam na placu boju teraz, nie? Teraz już nie ma ludzi, którzy za tobą staną i powiedzą, patrzcie, on jest fajny. Mówię, już nie ma Sergiusza, który ma potężny kanał na YouTubie, bo dostał bana. Już ja też nie mam po 3000 widzów, tak jak miałem kiedyś. Ja mam dzisiaj widzów bardziej tak 1500 do 2000, coś takiego, to tak obiektywnie. No wiadomo, że czasem się trafi 3 koła, ale to jest sporadyczne. To już nie jest codzienność jak kiedyś. Kiedyś codziennie było 3000, więc wiesz, więc ja też mam mniejszy pułap, którym mogę się z tobą podzielić, to jest raz. Dwa, no ludzie nie dadzą się, wiesz, 20 raz zrobić w konia w ten sam sposób, że ja powiem, patrzcie, Kubuś jest fajny, idźcie do Kubusia, a Kubuś zniknie po tygodniu na 3 miesiące. No jakby that's hard, nie? That's hard. Więc on teraz też jak przestał z chłopakami nagrywać, to był mega zmotywowany, wręcz przemotywowany, a skończyło się na tym, że żadnego filmu nie nagrał. Więc to też jakby ja mu powiedziałem, stary, słuchaj, rób co chcesz, ale mnie w to nie mieszaj i tyle. Jakby nie mów mi o tym. Chcesz coś zrobić, zrób to, ale nie mów mi o tym. Ja mam z Kubą taką relację po prostu bratersko-koleżeńską na stopie prywatnej, ale jest zasada, że nie gadamy na temat jakiegoś streama czy robienia filmu, bo to tylko wzbudza moją irytację. Ja też nic nie robię, ale stary, ja no nie robię dużo, no skłamałbym, gdybym powiedział, że jestem jakimś produktywnym megatwórcą, który zapierdala No ale no robię sobie te 4-5 live'ów w tygodniu i tyle. I nie nagrywam filmów, może kiedyś zacznę, może nie, ale ja nigdy nie nagrywałem filmów regularnie. Ja bardziej miałem okresy, gdzie przez miesiąc coś ponagrywałem, potem nie nagrywałem nic, potem znowu przez miesiąc coś ponagrywałem. Stary, ja nigdy nie byłem youtuberem, byłem streamerem, który czasem hobbystycznie film wrzucił. Twój brat złapał hajs, znikał hajs, hajs się kończył i wracał. Czy z czym te przerwy były spowodowane? Nie, nie, to nie było tak, że Kuba dostawał pieniądze, rozpierał pieniądze, jak rozpierał pieniądze, to wrócił. Nie, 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 to bardziej była bardziej taka kwestia, że ja z nim film na ten temat też nagram, nie? To będzie taki film, który będzie miał potencjał, myślę, na 20 tysięcy wyświetleń, może 30, bo nawet nie będzie na główny kanał wrzucany, tylko to będzie film, który wrzucimy na ten kanał Król takefun, na tym, na którym streamujemy. Tak bardziej dla community, które i mnie dobrze zna, i Kubę dobrze zna, bo te live'y nasze oglądało, nie? Więc bardziej, bardziej, bardziej w tym kierunku. A u Kubie po prostu się nie chciało. Kuba w sumie doznał trochę efektu kostka, tak bym to nazwał, nie? Że miał to samo co ten ziomek, czyli stracił chęci nagle. O, mi się wydaje, że Kubie trochę psycha siadła. Ja tam z nim, wiecie, pobieżnie rozmawiałem, wolałbym, żeby na filmie to bardziej opisał, ale myślę, że to jest bardziej podyktowane tym, że wiesz, ludzie przestali być tacy pobłażliwi, no bo ile można słyszeć, że jutro coś zrobisz, jak tego nie robisz. U mnie to jest bardziej mem, bądźmy szczerzy, jak ja powiem, że zrobię live'a z Afryki, jak jeżdżę na słoniach, to widzowie sobie mówią, o XD, znowu się odkleił, nie? Ale jak Kuba dostanie, nie wiem, wtedy te 40 tysięcy złotych w donatach i mówi, wynajmuję apartament w Sky Towerze i zapraszam Tinderówki, no to ludzie mówią, dobra, no i w sumie brzmi to fajnie, to ja mu wpłacę więcej, niech to zrobi. I jak tego nie robi, to nagle ludzi zniechęca, nie? Więc te komentarze już nie będą pobłażliwe i nie będą polegały na tym, Kubuś, jesteś super, jesteś fajny, masz 5 złotych, tylko będzie bardziej na zasadzie śmieciu jeba, oszukałeś nas. No tak to działa, ja mu to starałem się tłumaczyć. To nie jest analogiczne. Jak ja mówię, że przechodzę na dietę, że robię prawo jazdy, czy lecę do Afryki, to ludzie sobie myślą, no dobra, chłop znowu leków k***a nie wziął. Ale jak ty dostajesz rekordowe pieniądze, nie, z donate'ów i deklarujesz, że te pieniądze przeznaczysz na content i nagle się okazuje, że zapomniałeś k***a live'a zrobić przez 3 miesiące, to widz się wkurwi. Chociaż też jestem hipokrytą, bo ja też tak kiedyś zrobiłem. Ja na siłkę oskamowałem w jaki sposób? A tu nie mówisz, Arseden, nieprawda. Nie zbierałem nigdy pieniędzy na wycieczkę w góry. Nie, to jest nieprawda. Mówiłem, że jeżeli mam zrobić taką wycieczkę, to zrobię ją ze swojego portfela i nie będzie to za pieniądze widzów. Więc tu kłamiesz. I też to tak wycwaniłem po to, żeby ktoś mi nie zarzucił w razie czego, że kogoś zrobiłem finansowo. Jak coś, to ja ten film jutro z Kubą nagrywam, to dowiecie się takich rzeczy, na przykład czemu Kuba już nie nagrywa, czemu sobie przerwę zrobił, co u niego kurwa w międzyczasie się działo i tak dalej. Taki content pogadankowy zrobimy, coś na wzór takiego podcastu, powiedzmy, chociaż nie będzie to podcast, a bardziej takie szybkie pytania, nie? Wiesz, ja daję pytanie i Kuba odpowiada. Będzie, kiedyś taki format nagraliśmy, trudne pytania z bratem. To będzie to samo, tylko to nie będą trudne pytania To będą bardziej trudne pytania związane z takimi, no, innymi rzeczami niż kiedyś, nie? A donate na plecak? No, z plecakiem akurat jest tak, że był zamówiony jak coś, ale to mówiłem o tym i nie chcę do tego tematu wracać. Ten film kiedy wrzucę? Nie wiem, w niedzielę pewnie. OG Guso miał chyba nick na tym głównym kanale, nie? Czy nie? OG Kuba? Ta, OG Kuba. O, Sajo reakcja na brak rajda od OG Kuby.
Ksaj nie zasługuje na rajda? U kogo to shot?
Radzik do Ksaja. Myślę, że Ksajo ma ustawione rajdy od kilkuset widzów, od 29, a po drugie, może jestem jego idolem, ale jeszcze nie zasłużył
<laughs> Kurwa, OG Kuba mi nie chce dać rajda? Ja p***dolę, muszę ciężej pracować.
sobie na to.
<laughs> On brzmi jak brat Takefuna? No tak, bo OG Kuba to jest brat Takefuna. Ale nie z tego jest znany. Jest znany z tego, że jest p***onym OG Kubą, legendą polskiego internetu.
No trochę tak. Nie no, ale Kuba i jego recenzje to było złoto. A najlepszy content ogólnie u Kuby na kanale. O patrzcie, tu na przykład nagrał odcinek stary, zrobił 60 koła viewsów, czy czymś takim. To zajebiste viewsy, tak szczerze. Tu zrobił zajebiste viewsy. Kebabem to zrobił dobre viewsy. Czekaj, gdzie jest ten jego film, który mi się najbardziej podobał? On chyba go usunął. Miał takiego sztosa kabanosa jednego. Miał takiego sztosa kabanosa. Jak Uberem jeździł. Znaczy Uberem jeździł. Sergiusz Kubę gdzieś wysadził. Nie, nie te z bólu. Te z bólu to był cringe, on to usunął, ale był taki naprawdę jeden dopierdolony content, jak Sergiusz wywiózł Kubę gdzieś na obrzeża Wrocławia i Kuba musiał dojechać do centrum. I tam jakieś dziewczyny podrywał, one w ogóle śmiesznie go wyzywały, albo wsiadł do ziomka w taksówce i powiedział, że pieniędzy nie ma i że... Dobra, Kuba sztosa i to jest najlepsza scena, jaką widziałem na polskim YouTubie, przysięgam. A najlepsza przede wszystkim dlatego, że ona jest autentyczna. To nie jest tak, że Kuba chciał wydymać tego ziomka, tylko on jest taki upo, nie? Kuba miał takie zadanie, że musi dojechać do centrum Wrocławia, więc łapał autostopa. I jak Kuba zobaczył, że jedzie taksówka, to zaczął ręką machać, nie? Na taksówkarza. I taksówkarz nie miał napisu stop, nie? Nie miał żadnej karteczki, tylko machał ręką na auta. I jedzie taksówka i Kuba macha na taksówkę. Taksówkarz się zatrzymuje, bo myśli, że ma kurs, nie? Że go jakiś klient z ulicy woła, a Kuba mu się pakuje na taksówkę i mówi, że on autostopa łapał. I taksówkarz go za darmo do miasta podrzucił. <laughs> Po prostu totalne, totalne szefostwo. Czekaj. Takefun ogląda OG Kubę może. Bo ja to oglądałem. Jest! Jest! To jest to złoto które dostał od kolegów i ode mnie. Moje zadanie akurat było proste. Moim zadaniem było to, żeby dostać buziaka w policzek od przypadkowej dziewczyny i tak też wygląda to na tej miniaturce, bo buziak w policzek to nic złego, nie? Nie przesadzajmy. Dostał też inne zadania, ale nie wiem jakie.
Tam jest recepcja, restauracja.
Ja to może przyspieszę.
Dzisiaj w Betlejem.
Podryw, który wyszedł lepiej oraz taki, który wyszedł gorzej oraz wiele więcej.
Telefon to ci podam.
<laughs> Jaki montaż.
W dzisiejszym filmie zobaczycie
No montaż też jest dojebany.
wyzwania od znajomych, takie jak śpiewanie, podryw, który wyszedł lepiej
Dzisiaj w Betlejem.
Telefon to ci podam.
oraz taki, który wyszedł gorzej oraz wiele więcej.
Ej, dobra, ale wtedy trochę chudszy byłem. Ale niewiele, ale niewiele. Ale tak za 3 kilo miałem mniej. Kubuś, nie montuj.
Gdzie się znajdujemy?
Nie wiem, gdzie się znajdujemy, w tym problem.
No dobra, no to znajdujemy się przy klubie golfowym, na parkingu klubu golfowego. Ja tu na lekcję golfa chodziłem.
Mhm.
Tam jest to mniejsze, tam jest to większe.
Też tam chodziłem swoją drogą, więc wiem, gdzie to jest. Kawałek za Wrocławiem, ale taki niewielki, albo końcówka Wrocławia bardziej. Pany, dla Czekaj, ja muszę ten fragment znaleźć z taksówką, bo to jest sztosik kabanosik. Czekaj, co on tu gada w ogóle?
Polu, troszkę ciszej, mówię, tutaj ludzie są dookoła. Witam z przyszłości w moim już nowym mieszkaniu. Malutkim mieszkaniu, delikatny syf jest za mną. No ale problem taki, że podczas montażu filmu zauważyłem, że część plików się w ogóle nie nagrała, a część nagrała się w ten sposób, dlatego to, co mogę, dogram z mieszkania.
Ale w ogóle jak on jest chudziutki, zapamiętajcie sobie, jak on na tym nagraniu wygląda, bo jak ja z nim w niedzielę film nagram, to zobaczycie zupełnie inną generację k***a człowieka, nie? No ale to też jedno trzeba mu oddać, schudł już sporo i wziął się za siebie, ale no...
Zadanie Sergiusza wykonałem łatwiutko z piłeczką, od razu w samym początku była, dlatego stąd od razu poszedłem. Widziałem, że jakiś pan jechał na wózku
Ale ty, czemu on nie pokazał, jak tego szuka nawet?
golfowym. Myślałem, że do mnie podjedzie i mnie zagada, co na tym polu robię, że wchodzę bez pozwolenia.
<laughs> Co mu się wbrew stało? Poprosił na Amadeusza Ferrari chyba, wiesz, żeby go obcięli, ale chyba nie zrozumieli.
Ale totalnie olał. Tutaj macie na ile metrów poleciało. No dobra, przejdziemy się, że coś nas wyrzuci. Także to, co mam, chcieliśmy,
To też jest chyba mocny łeb, że on się wpierdolił na pole golfowe, gdzie tu jakby dostał piłeczką kurwa w łeb, to jeszcze bardziej by się jąkał.
to mamy. No, tak wygląda sobie tutaj pole golfowe. Stąd pewnie się zaczyna, obstawiam. Ciekawe, nigdy w golfa nie grałem, ale obstawiam, że jest bardzo trudny. Tu jakieś utrudnienie, jako piasek. Nie no, teren wygląda ładnie.
<laughs> No jebany teren, kurwa pole.
Jako piasek.
<laughs>
Nie no, teren wygląda ładnie.
Jak coś, to akurat to pole, które tak ładnie wygląda według Kuby, to nie jest pole do grania w golfa, tylko to jest pole treningowe do wybijania piłeczek, nie? Więc ono nie jest specjalnie skomplikowane, bo tu po prostu piłki na różny metr wypierdalasz. Tutaj trenujesz technikę rozpoczęcia gry, a pole golfowe takie docelowe, gdzie wiesz, gdzie faktycznie możesz z kimś pograć, znajduje się no trochę dalej tam. Wiem, bo tam przez chwilę na treningi chodziłem z Sergiuszem.
Już jakieś takie 10, może 15 minut marszu za mną. Zacząłem o godzinie 13:30 około. Mam nadzieję, że uda wszystko załatwić, wszystkie wyzwania w dzisiejszym odcinku.
Gacek przesyła
Jak słyszycie,
Nauczyć się jakiegoś dowolnego wiersza.
fajne wyzwanie na drogę nam zadała Martynka. Tylko problem jest taki, że nie jestem go w stanie wykonać w ten moment, bo nie mam drugiego telefonu.
<laughs> Złota, no nikt mi nie powie, że on nie jest przekontentowy.
Muszę gdzieś zajść do sklepu i poprosić o jakąś szpilkę czy coś, by tego bździuka wyjąć. Kompletnie mi to wypadło z głowy, a to podstawa do tego odcinka. Jak zwykle jestem nieprzygotowany. Gdyby nie ten deszczyk, byłoby idealnie. Szczerze, na razie czuję się super, to sam początek. Przyjemnie mi się idzie, jestem wesoły, uśmiechnięty.
<laughs> Chłop nagrywa filmik, gdzie pokazuje marsz i mówi nam, że jest wesoły i uśmiechnięty. Kuba naprawdę takim swoim sposobem bycia był w przekontentowy w
<laughs>
<laughs>
Jestem wesoły i uśmiechnięty. Oj, Kubuś.
Mimo że długa
Ale bawi tak jak lata temu bawiła.
droga przede mną, ale trudno, 3 godzinki to nie jest aż tak dużo. Wstępie plan był zrobić około 20 paru kilometrów. To były ponad 6 godzin, no ale nie wiem, czy dałbym radę. To tutaj taką nie do końca przyjemną drogą. Mam tylko kilometr iść, więc już się nią przejdę. Gdzieś zaraz ma być ucieczka na lewo i robimy kolejną.
Widzowie, spokojnie, od stycznia ja nagrywam odcinek.
Dobra, dobra, bo to mi się odkleiło. Dobra, czekamy na taksówkarza.
Właśnie usłyszeć.
Złap stopa, jedź w kierunku, w którym jedzie kierowca. Jak będziesz musiał wysiąść albo tam zdecydujesz, że chcesz wysiąść, to wysiądź. Decyzja należy do ciebie. Ale musisz
Ja co ona chciała, że im brata zrzucili, czy co?
poprosić
<laughs> Jakim ja jestem zabawnym komentatorem, stary.
kierowcę, żeby puścił świąteczne utwory i musisz je zaśpiewać.
Ale ja zaśpiewam kolendę nie mając tekstu. W tym też problem. Spróbuję zaraz coś wymyślić, żeby mieć tekst i
Jak ja zaśpiewam kolendę, nie mając tekstu?
problem jest taki, że jak zamknąłem mapę, to widzicie, to jest wszędzie, wszędzie.
Jak on wsiądzie i powiedzie, przepraszam pana, a ma pan może tekst kolendy?
Praktycznie do Wrocławia taka droga, można się po czym zadupczać. Próbuję się złapać stopa, co tam pana o kolendy, jakiś świąteczny klimat zrobimy sobie, jak się zgodzi oczywiście. Dobra, tylko jedno auto jest, ale łapiemy. Czuję stres, nigdy stopa nie łapałem. Trochę jak turysta wyglądam, plecaczek, telefonik w łapie. Dobra, pokazuję mu. Może się uda. No niestety, pierwszy mnie olał. Bo to się pokazuje stopa, dobrze mówię? Zaraz się okaże, że jestem debilem i źle stopa pokazuję. Już miałem iść, bo się poddałem, ale widzę, że coś jedzie. Pokazuję, że chcę stopa. Zobaczymy, czy się uda. Jeszcze tam z tyłu jedą dwa auta. Zobaczymy. Pierwszy pan się nie zatrzymuje. Jeszcze jedno auto widzę z tyłu. Spróbujemy, by mnie wzięło ze sobą. Tak szczerze, myślałem, że będzie łatwiej złapać stopa. Jestem w szoku.
<laughs> Trzy auta go olały, chłopiec w szoku, jak to w ogóle możliwe? <laughs>
Dużo cięższe niż myślałem. Ale dobra, wystawiam.
<laughs> Ciężko lały? Nie.
Powoli, więc też się nie uda. Patrzę, czy coś jedzie jeszcze. No nic.
Stary, jakby co trzecie auto cię na stopa brało, to by taksówki nie istniały, byś sobie jeździł z punktu A do punktu B za darmo, nie?
Myślałem, że to zadanie od Sandry będzie
O, łapie stopa.
przyjemne i łatwe.
A ono jest niewykonalne. O, to taksówka się zatrzymała, to jest taksówka. Zobaczymy, jak to będzie. Tutaj mam takie po prostu wyzwanie, to się przewiózł autem, to może pan mnie przewiezie kawałek gdziekolwiek po prostu? Tak, kawałek gdziekolwiek. Czy mógłby pan może kupić jakąś świąteczną piosenkę jeszcze? Jest taka opcja?
Cały czas byłem.
A jakieś polskie? Da radę?
Polskie.
O, dziękuję bardzo.
Chłop się wpierdolił do taksówki, zapomniał powiedzieć, że nie zapłaci, żeby go kawałek gdzieś k***a przewiózł. <laughs> Nie, mocne gówno, chłopie.
Na stopa czy nie?
Ja nie biorę nikogo na stopa, powiem szczerze.
Pan stopa łapać, kogoś brać na stopa czy nie?
O!
Ja nie biorę
Chłop pyta taksówkarza, czy łapie ludzi na stopa. <laughs> Nie no, ja uwielbiam Kubusia, serio, on jest przeuroczy.
nikogo na stopa, powiem szczerze.
Właśnie wiem, że się ludzie też chyba boją, że ja też nigdy osobiście nikogo nie wziąłem, ale no to sam takie wyzwanie uznałem, że spróbuję. Może to się akurat zatrzyma. Dobra, to już to mi zaraz pan gdzieś wysadzić, jak będzie jakieś miejsce dla pana wygodne.
Jak pan chce, nie ma problemu.
No już no może być tutaj.
Tutaj? Proszę bardzo.
To dziękuję panu.
Mi się wydaje, że facet się taksówką zatrzymał, bo myślał, że Kuba szuka przewozu. Pomyślał, macha mi, bo chce mi za przejazd zapłacić. Taksówkarz się zatrzymuje, a Kuba mówi, podrzuci pan mnie kawałek za darmo? <laughs> I jeszcze go pyta, a pan kogoś kiedyś brał na stopa? <laughs> No nikt mi nie mówi, że nie jest to przekomedia. Jest to zabawne, jest to zabawne.